Cześć, z tej strony Chris, a dzisiaj przychodzę do Was z oprogramowaniem do śledzenia ruchów głowy o nazwie AI Track w połączeniu z programem Open Track. Tak naprawdę te dwa oprogramowania są Wam potrzebne oraz kamerka internetowa. Kamerka, no wiadomo, jak najlepszej jakości, nie wiem, jak to działa na słabszych kamerach, takich budżetowych, ale myślę, że też da radę. Ewentualnie tutaj pozdrawiam, Dudi Gameplay rzucił temat, czy może być kamerka z telefonu. Myślę, że jak najbardziej, bo testowałem taki patent do streamów, do wrzucenia kamery na OBS-a z telefonu, więc tutaj jest zasada taka sama. Zacznijmy od tego, jak to skonfigurować. Oczywiście linki do pobrania OpenTracka, jak i AiTracka, czy jak chyba dobrze to czytam, AI Track, nie wiem, nieważne, będą w opisie pod filmem, więc dobra, do rzeczy. Wchodzicie sobie w konfigurację pierwsze tego oprogramowania, tego AI Track. I tutaj jest opcja. Tutaj jest parę opcji, które musicie sobie wklepać. Mianowicie wybór kamery właśnie. Jeżeli macie więcej niż jedną kamerę, to wybieracie po prostu odpowiednią kamerę. Będziecie widzieli, bo pokażę Wam się wtedy obraz po wystartowaniu. W moim przypadku jest to kamera pierwsza. Rozdzielczość zostawiacie sobie najlepiej tak jak jest, bo ona jest, zdaje się, defaultowo 640 na 480. Dalej, tutaj nic nie zmieniacie. Tutaj w prawej kolumnie macie adres IP i port. To za chwilę powiem, do czego się przyda. Tu zostawiacie, tutaj najlepiej sobie dać na heavy. Nie wiem, dlaczego mi to przestawia cały czas na fast, ale powinno być na heavy. Robicie kalibrację, dajecie apply i w sumie to jest wszystko. Teraz tak, co tutaj należy wybrać? Jeżeli ktoś używa Tragira czy jakichś innych urządzeń do przechwytywania, śledzenia ruchów głowy, to zapewne będziecie mieli ustawione, to było Point Tracker chyba, zdaje się. Chyba tak, nie, zaraz, tutaj było, już nawet nie pamiętam teraz. Czy joystick input, na pewno będziecie mieli inaczej ustawione. W każdym razie, to co nas interesuje, wy wybieracie opcję, to właśnie UDP EUR Network, czy jak, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. I dlaczego? No właśnie, otwieramy sobie jeszcze raz konfigurację i teraz jest taki bajer, żeby to zabanglało. Te dane Wklepujecie tutaj. Wklepujecie port. Właściwie nawet adresu IP nie potrzebujecie, tylko port. Ważne, żeby port się zgadzał. Widzicie? Jeszcze wam to podsunę tutaj. Ma być ten port przepisany tutaj. I dajecie OK. I tutaj generalnie nic nie zmieniacie więcej. Jeszcze tutaj korzystając z okazji dam wam tipa. Jeżeli tutaj macie, jeżeli jesteście tutaj na tej dolnej zakładce, to zdaje się chyba normalnie jest tak. Jeżeli chodzi o gry, które wspierają śledzenie ruchów głowy, ale gry, które nie wspierają śledzenia ruchów głowy, tak jak ja na przykład gram w Alaskan Road Trucker, przełączacie sobie na przykład na Mouse Emulation. Tutaj ustawiacie sobie pod tym młoteczkiem, ustawiacie sobie osie, sensitive na przykład obracania głowy i góra-dół. Tutaj jeszcze jest właśnie Direct Input Legacy. Nie wiem, nie testowałem tak naprawdę, jaka jest różnica między tymi dwoma metodami, to już musicie sobie potestować. W każdym razie wtedy działa to tak, zobaczcie. Odpalimy sobie tracking, odpalimy sobie start i zobaczcie, w tym momencie widzicie, obracam głową i myszka idzie nawet na pulpicie. Także to polega na tej zasadzie, że po prostu ten mouse emulation przechwytuje myszkę i nawet jeżeli jesteście na przykład, nie wiem, w ETS-ie poza ciężarówką, to też będzie wam obracać po prostu kamerę, nie? Wszystko, co wiąże się ze sterowaniem kamerą za pośrednictwem myszy, będzie wam od teraz sterować, będziecie mogli sterować głową. Żeby to obrać w całość, jeszcze raz, tak dla przypomnienia, żeby było zrozumiałe, bo wiem, że czasami to gmatwam, więc tak, jeszcze raz, tu sobie zatrzymam. Pobieracie sobie AiTrack oprogramowanie, <clears throat> pobieracie sobie Open Track. Na początku odpalacie ten programik, odpalacie konfigurację, wybieracie swoją kamerę, z której ma być przechwytywany wasz obraz, waszej twarzy, głowy. Rozdzielczość zostawiacie. Właśnie, FPS-y, o tym jeszcze nie wspomniałem. FPS-y są na początku ustawione na 30. Moim zdaniem ja sobie ustawiłem na stówkę, według mnie jest lepiej, ale to już musicie potestować sami. Defaultowo jest 30 FPS-ów. Tutaj bierzecie stąd port, robicie sobie kalibrację, zamykacie, czyli dajecie apply, zamykacie krzyżykiem. Wchodzicie sobie tutaj w pierwszą zakładkę UPD Over network. Wklepujecie ten port, który żeście skopiowali, dajecie OK, dajecie start i ma działać. Tak jak wspomniałem, linki będziecie mieli w opisie. Link do Discorda twórcy. Jak widać, aplikacja jest na razie w wersji alfa, więc to nawet nie jest beta, a szczerze mówiąc bardzo dobrze działa. Ja tam gdzieś nie wyszukałem się jakichś większych problemów z działaniem tej aplikacji. Nawet śmiem powiedzieć, że w ogóle nie miałem problemów z tą aplikacją, więc naprawdę polecam, bo jeżeli macie tylko kamerkę internetową, a w dzisiejszych czasach to prawie każdy posiada, macie możliwość zrobienia sobie head trackingu i po prostu grać w symulatory ze sterownikiem śledzenia ruchów głowy. Co więcej, dodam jeszcze jedną rzecz, która jest bardzo ważna, bo osobiście też miałem z tym problem, że jeżeli macie na przykład duże światło, załóżmy gdzieś pada wam z okna, z boku, z tyłu, no to sterowniki śledzenia ruchów głowy potrafią wariować, potrafią się przycinać, bo łapią za duże światło, więc komunikacja nie jest płynna. Tutaj właśnie twórca nawet w opisie pisze, tam gdzie pobieracie sterownik, że między innymi nie ma problemów. Wystarczy sobie brightness ustawić tutaj w konfiguracji, jeszcze na chwilę otworzę. Macie brightness. Ja nawet widzicie mam wyłączony, bo nie potrzebuję. Mogę tak samo sobie kamerę dostosować, bo w ustawieniach kamery też macie brightness, więc kwestia jest tylko tego typu, żeby kamerka dobrze pokazywała waszą twarz, żeby ona nie była przepalona światłem, ani nie było za ciemno. Żeby było zoptymalizowane, żeby wasza twarz była dobrze widoczna i to wszystko. Także jeżeli ktoś z jakichś przyczyn będzie miał na przykład przepalenie na twarzy, że będą jakieś problemy, wystarczy sobie włączyć custom brightness. Można sobie, może spróbujmy sobie przetestować, bo ja nawet nie testowałem. Zobaczmy, jak to zadziała. Włączymy sobie custom, nie wiem, czy on teraz zadziała. Aha, dobra, czyli ja muszę to zastopować. Teraz muszę sobie tutaj zmienić i dać start. No nie wiem, no u mnie to jakoś, nie wiem, to by trzeba było szczerze mówiąc potestować, bo ja tego nie testowałem. Jak widać, on tutaj wyłącza. Ale tutaj dam tipa od razu, bo już widzę, że to jest takie mało intuicyjne trochę. Więc ja proponuję sobie po prostu ustawić jasność z poziomu kamery, bo zazwyczaj każda kamera ma swoją aplikację i ma jakieś tam ustawienia rozdzielczości, światła i tak dalej, więc ten brightness czy ekspozycja, po polsku mówiąc, ustawiacie sobie tak, żeby kamera była dobrze widoczna i to wszystko.
Przechodzicie tą konfigurację, którą podałem przed chwilą, odpalacie grę i ma działać. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzu, postaram się odpowiedzieć. Linki oczywiście, jeszcze raz przypominam, macie w komentarzu pod filmem, to znaczy w opisie pod filmem. No i co, miłego użytkowania, dawajcie znaka, jak wam się to sprawdza, czy się podoba, czy się nie podoba. Jestem ciekawy waszych opinii. No i co, do zobaczenia na strumykach, trzymajcie się, hej.